Jest wiele krajów, które mogłyby nam zazdrościć tych problemów, z którymi my się teraz stykamy. To jest nieźle skonsolidowany sektor o niezłej infrastrukturze i takiej technicznej, prawnej, finansowej. Mnóstwo rzeczy możemy poprawić, ale generalnie prawa do jego istnienia nikt mu nie odmawia. <clears throat> To, co chyba jest jakimś wyzwa- wyzwaniem, to jest no, takie, powiedziałbym, wrzucenie drugiego biegu. To znaczy czasami zresztą paradoksalnie to polega na tym, że trzeba wrócić do korzeni, przypomnieć sobie te ważne wartości dla sektora, nie wiem, samopomoc na przykład, e, e, rzecznictwo, no różne takie rzeczy, od których sektor w ogóle jest i po co został kiedyś wymyślony, jeśli mogę tak powiedzieć. Więc tych wyzwań jest dużo, ale sądząc z tego, że aż, że tak tyle rąk się i głów właściwie to jest ważniejsze wzięło za to, bo to jest praca w regionach i tak dalej, to jest pierwsza raz próba, ryzykowna oczywiście, ale napisania takiej partytury sektorowej przez sam ten sektor. I to, no, to jest pewna cena partycypacji, ale mamy na to jeszcze przynajmniej rok i myślę, że te dyskusje, które tutaj będą, trzymam za nie kciuki i że one będą roztropne, rzeczowe i że z tego złożymy coś wartościowego dla nas samych. Także ja trzymam kciuki. Myślę, że to na pewno nie było zmarnowane dwadzieścia pięć lat. Jedna z rzeczy, która się w Polsce, jedna z wielu, ale jedna z tych, które się jednak udały.